Cześć wirtualni wędkarze, maniacy gier komputerowych, widzowie kanału Muszka w Austrii. Obiecałem, że będzie brzana, więc jest brzana na rzece Tyber. Ale zanim pokażę Wam, gdzie ją można złapać, jak ją można złapać, to zobaczcie tu u góry link do mojego filmu, kiedy w maju byłem na prawdziwym wędkowaniu, gdzie nastawiłem się tylko i wyłącznie na brzany z gruntu, na kulki proteinowe plus frankfurterki, czyli zwykłe, najzwyklejsze paróweczki. No sobie go obejrzyjcie, jak to wyglądało w moim wydaniu. Brzana pospolita, królowa rzek. Jest to tak sportowa, typowo sportowa ryba. Bardzo się cieszę, że tutaj chłopaki od Fishing Planeta nie ujęli jej ani troszeczkę charakteru podczas wirtualnego wędkowania. Te hole są, można powiedzieć, bardzo emocjonujące, bardzo ciężkie, jeszcze tym bardziej jeśli mamy e, bardzo delikatny sprzęt. Do połowu tej ryby na danym akwenie jest naprawdę świetna zabawa, świetna frajda. Brzana jest rybą z, ro- z rodziny karpiowatych, tak jak tutaj nam piszą, bardzo, bardzo fajnie to opisali. Lubi ona czyste, rwące rzeki, kamieniste dna. Przynętę często pobiera z toni bądź też jeszcze częściej z gruntu, dlatego ma te cztery wąsy, aby namierzyć swoją przynętę, swoje pożywienie. Jest ona praktycznie wszystkożerna, bo tak jak ja mówię, ja ją łapałem na frankfurterki, na kulki proteinowe, ale w rzeczywistości. Tutaj można jeszcze łapać na czerwone robaki, rosówki, krwistą przynętę, ser, sakiewka ikry, kukurydza, kulki kaszy mannej. To jest mnóstwo przynęt. A ja Wam powiem, jak ja ją łapię. Mój sposób na brzanę. Są dwie miejscówki. Pierwszą Wam pokażę już teraz. Raj spławikowy i federowy. Godziny dla mnie tak naprawdę nie grają <coughs> roli. Sprzęt, na który ja łapię brzany, jest to sprzęt e, tylko i wyłącznie gruntowy. Nie łowię jej na spławik, nie łowię jej na spinning. <coughs> Tylko i wyłącznie gruntowo. Mam dwa zestawy. Jeden to typowy grunt, czyli już Wam przechodzę do ekwipunku, czyli ciężarek, przypon, haczyk i przynęta. Przynęty stosuję dwie.
Ale w zestawie typowo gruntowym stosuję tylko i wyłącznie kulki kaszy mannej. Teraz haczyki. Tu jest właśnie ciekawa, ciekawa sprawa, ponieważ haczyki możecie założyć tak naprawdę od szóstki do, jed-, do jedynki dużej, bądź dużej dwójki. Jeśli łowicie na kulki kaszy mannej i będziecie stosować mniejsze haczyki, to będą Wam dosyć często trafiać się płocie i mniejsze karasie. Jeśli nie macie ochoty łapać małych przyłowów, to załóżcie sobie jedyneczkę, to wtedy będą Wam się trafiać tylko karpie albo brzany, albo czasem sumik. To jest pierwszy zestaw. I teraz jeśli chodzi o lokowanie pierwszego zestawu, czyli na kulki kaszy mannej, łowię tutaj z reguły i tutaj. To są moje miejsca brzanowe na kulki kaszy mannej. Jeśli chodzi o większe, unikatowe, medalowe <coughs> brzany. Zobaczmy, czy mamy w tej sesji takową złapaną. To jest jakiś medalowy klenik, to nie. Znowu medalowy klenik. Brzana pospolita. Brzana pospolita. Medalowa brzana pospolita, ona kulki kaszy mannej. Unikatowa brzana pospolita. Ja unikatowe brzany pospolite, znaczy unikaty, unikaty i medale staram się łapać na po pierwsze krwistą przynętę, po drugie haczyk, haczyk jedyneczka i do tego właśnie mój tajemny przepis na zanętę i z koszykiem. A jak ta zanęta wygląda, to już Wam spoileruję. Bardzo prosto. Active Feeder Golden około piętnaście procent i Big Riverine Breamer Golden osiemdziesiąt sześć procent. To jest cały mój przepis na zanętę brzanową. I gdzie łowić? Już Wam pokazuję. Trójeczka. Tutaj jest mój zestawik i teraz ja łowię tu w tych miejscach. Tu padają właśnie duże, można powiedzieć wielkie, ogromniaste, tłuściaste brzany. Proszę, unikatowa brzana, krwista przynęta. Unikatowa brzana, krwista przynęta. Pada ich dużo, często. Jeśli chodzi o porę dnia, to tak naprawdę od dziesiątej do piętnastej i oczywiście kierujemy się kalendarzem brań. A teraz przejdźmy na następną miejscówkę. Do zobaczenia za chwilę.
No dobra, ja już jestem na drugiej miejscówce. Właśnie udało mi się złapać jedną brzanę na groszek i haczyk numer jeden metodą gruntową. Już Wam pokazuję. Tylko dajcie mi jeszcze chwileczkę, bo chyba mam tutaj jakieś branie, możliwe, że idzie. Nie, to nie będzie druga brzana, to będzie coś małego, jakiś okonek. Wyłowimy tą rybkę i wtedy przejdziemy na ogólną mapę, pokażę Wam, gdzie trzeba się zalogować. Dokładnie okonek. A więc musimy iść na głównej mapie tutaj, na kamienisty Tyber, następnie na maksa na prawo, na maksa na prawo, wzdłuż tych kamieni, gdzie pokazywałem Wam super miejscówki na pstrągi. Jak nie wiecie, o jakich miejscówkach mówię, to tu u góry Wam pojawia się właśnie film do tych miejscówek i jesteśmy tuż przy tej tamie. Dla mnie najlepszą miejscówką są okolice tamy tutaj i krwista przynęta. A jeśli chcecie łowić na robaki i inne przynęty i mniejsze haczyki, czyli tak jedyneczka, dwójeczka, to tutaj okolice tej wyspy na tle tych dwóch drzew są super miejscówki na brzany. Jeśli chodzi o ten materiał, to jest wszystko. Z tego, co pamiętam i z tego, co chciałbym jeszcze zrobić, to pozostaje mi nagranie miejscówek na bolenie. Ogromne, waleczne, silne bolenie, rabki i do tego pokazać Wam kilka miejscówek, gdzie można złapać węgorza, aby wykonać tutaj misję eksplorację. To byłoby wszystko. Ja Wam dziękuję za poświęcony swój czas i zapraszam Was do komentowania oraz zostawiania lajków pod tym filmem. Nie zapomnij też o subskrypcji, aby nie przegapić żadnego mojego nowego materiału. Do zobaczenia.